Siemaneczko, widzę, dzisiaj was witam z kolejnego odcinka z Fortnite'a. Jak wiecie, dzisiaj jest nowy sezon, e, no nowy rozdział, no i to jest piękne. E, bardzo, nowo, bardzo nowe rzeczy już są dodane. Ja już kupiłem karnet, zostałem już za darmo tego skina, rozegrałem trzy rundy, już jedną zwyciężyłem, więc będziemy mieć, mieć koronkę. Zdobyłem dziesięć gwiazdek, więc teraz będziemy mogli sobie coś podbierać z, ka z karnetu. No i przetestujemy najważniejsze, nowe wszystkie bronie, ale za, jeszcze wam pokażę, yy, co jest nowego w karnecie zadymiarskim, w sumie karnecie bojowym. Yy, ale zanim to, to wystawcie łapeczkę i subskrypcję, no i zaczynamy karnet bojowy. No i tak, właśnie na moją postać, tu jeszcze dostaje, dostajecie za, za darmo yy, właśnie taką, taki domek z Lego, ich jeszcze już nie pamiętam co. I tak, pierw mamy takie fajne yy, intro, plecaczek, jest ciekawa lotnia, choć mi się za bardzo nie podoba, tak, żeby tak będziemy sobie oceniać. Intra nie, ale tak, plecak pięć na dziesięć, lotnia cztery na dziesięć, e, kill off już fajny, tak siedem na dziesięć, emoteczka, no naprawdę fajna, mógłbym dać z osiem na dziesięć. E, lecimy drugą, oczywiście wszystkiego nie będziemy oceniać. E, <laughs> jakie tu mamy rzeczy? Mamy takie, takie, byście chcieli zobaczyć, mamy taką samą lotnię. Mamy takie fajne spadające, już o wiele lepsze z, z takiego jetpacka, no i tutaj jest skin z tego. Tutaj mamy taką czaszkę jakby, jako plecak. Mamy kill off, mamy emoteczkę z jakby rock'n'rollem na małej wy, wysepce skalnej i taki skin. E, lecimy dalej. Tu mamy bardzo ciekawą lotnię, bardzo fajna, naprawdę. E, przy okazji mamy do tego kill off jeszcze bardzo i znowu skin w odmienionej formie, już z kaskiem. No tutaj chyba mój ulubiony skin z tego e, rozdziału. Mamy tak. No taki fajny plecaczek w groszki. Następnie mamy fajną taką lotnię, e, po prostu też groszkową. Mamy no świetną jakby świetną animację spadania, no i co najważniejsze, pan Groszek, no naprawdę pięknie, bardzo pięknie, bardzo słodki. Następnie tutaj mamy jeszcze właśnie taką emoteczkę też fajną z, z groszkiem związaną. Tutaj mamy tak samą lotnię, tylko w innym kolorze, tak samo z plecakiem. Mamy tutaj jeszcze e, plecak, jeżeli to chyba dobrze widzę. I mamy teraz groszek w żółtym kolorze, więc jest super. E, tutaj mamy tak, kill off fajny, taki rock and roll, taki ledy. Plecaczek też z takim misiem, trochę straszniejszy można by powiedzieć. Takiego skina mamy e, z taką, taką Jak, jakby byłam na takich rock'n'rollowych koncertach, taka piosenkarka. Nie wiem jak, jak u was, ale u mnie ciągle burze. Możecie napisać, czy macie burzę też u, u siebie. Fajna lotnia, taka koncertowa, disco, można powiedzieć. No, chyba najlepsza e, właśnie animacja lotu, czyli taka le, le, ledowe piorunki. Mamy też taką animację dmuchania ognia. E, tutaj mamy stick spray, fałdolce. No i tutaj mamy takiego, znowu kolejny skin, tylko w odmienionej formie, ten sam. Mamy malowanie, też ciekawe, tutaj z napisem, ile ludzi zabiliśmy. Yy, mamy taki ciekawy miecz, choć no nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo mi się podoba, to też takie nie za bardzo. Nie wiem, mi się ten skin, ogólnie tylko z tego mi się podoba jeszcze w miarę ten, ten skin, jeszcze nie jest zły. Czy tutaj coś będzie lepszego? Mamy tak, emoteczkę. Mm, emoteczka już fajna, już emoteczka fajna. Mamy paralotnię, już lepiej, już lepiej, no i ten plecak nie, nie zaskakuje mnie to. Tu tylko zmieniony odcień, ale też lepszy, lepiej to wygląda. Mamy no też faworytkę moją drugą chyba do najlepszego. Tutaj mamy taki fajny lamowy yy, kilo. Mamy malowanie fajne tęczowe. Mamy intro. Tu mamy w ogóle co to jest za styl latania? To też naprawdę faworytka mogłaby być do tego. I mamy no bombowe barwy, tylko bandziorka. Yy, następnie mamy malowanie. Mamy tutaj e, też, tylko w innym kolorze, kilof, mamy emoteczkę. Taki fajny, ciekawy taniec. Mamy też tutaj plecaczek, taką kierownicę lamową, no i inny, oczywiście, w inny styl skina. I to jest będzie ostatni skin. Mamy tak, mamy taki ciekawy młot, ciekawy kilof, naprawdę nie jest zły. E, fajne malowanie, bardzo ładnie to wygląda. Plecaczek nie najlepszy, ale takie, taki silniczek, no i nie jest to złe, ale nie wiem, czy też najlepsze, bardzo ładne, no to na pewno trzeba przyznać się. E, Epic Games się postarało. Tutaj mamy znowu kolejną paralotnię, mamy płyty, mamy emoteczkę, mamy intro kolejne, fałdolce, no i ten skin, no naprawdę przepotężny, przepotężny skin, naprawdę. No wow, jak to wygląda, to jest, to ja nie wiem. Ale teraz, tak jak mówiłem, możemy jeszcze sobie wrócić do naszej, możemy sobie kupić dwa rzeczy, dwie rzeczy w sumie przetestować, więc sobie możemy kupić emoteczkę. Jak najbardziej chętnie możemy ją przetestować. I co? Może nie kilofik, a intro możemy, no, no niestety, takie rzeczy wybrałem. Emoteczkę możemy oczywiście przetestować w grze. W intro możemy sobie wgrać. No przetestujemy, jak to będzie wyglądało. No więc to, my zaczynamy grać. Ja się z wami widzę, kiedy już ta runda się zacznie. No i co, dobra.
Zabrałem was jeszcze was tutaj, żeby e, ocenić, gdzie lecimy. Ja bym poleciał szczerze gdzieś w takie miejsce, w to, o właśnie. Mogliśmy tutaj polecieć, że gramy z jakimś duo, z jakimś po prostu naszym, naszym partnerem. No, całe odmienione pustynie, nie wiem, czy pamiętacie jeszcze taki sezon z, z takim rozdziałem, gdzie był Klombo. No, Klombo bardzo go lubiałem, teraz e, go nie mam, miał, ma powrócić, Głoszą, e, są takie plotki, no ale czy to będzie prawda, czy nie, tego możemy się dowiedzieć pewnie na dniach, albo po prostu, no, ten sezon będzie trwać z dwa trzy miesiące, no więc będziemy mieć czas się przekonać, czy naprawdę ten Klombo po, powróci naprawdę. No Klombo to marzenie jest e, bardzo fajne. Jeżeli chcecie ze mną zagrać, to wam daję taką propozycję, bo to jest taki konkurs, można, można tak to nazwać. Po prostu na, napiszcie w komentarzu, jak się nazywacie. Wtedy ja was dodam i poinformuję na kolejnym odcinku, kogo wy, wy wybrałem e, z wszystkich komentarzy i będziemy mogli sobie razem zagrać bez żadnego problemu. E, właśnie w Battle Royale albo w Rankedy, jak kto woli. E, no więc tak, piszcie swój nick. E, i ja będę na was czekać, dodamy was, wy się już musicie zgodzić, no ale ja was dodam, więc na spokojnie. Tylko tak jak mówię, piszcie swój nick, ja was wybiorę na kolejnym odcinku. Okej, teraz wam chcę pokazać nowe bronie, choć jeszcze ich nie widać, jak tutaj doskonale moje oczy widzą. Tutaj to, to, to już było. Zaraz, jeżeli coś, to po prostu wam zrobię cięcie i wam pokażę, że coś znajdę, albo że będzie jakaś akcja. No ale tego po prostu nie widać. No, na chama po prostu tego się tutaj nie, nie chcę pokazać żadna broń, bo naprawdę kiedy grałem, to już od razu mi się pokazała taka jedna broń, której nie było e, w po poprzednim rozdziale. No dobra, no to się widzimy w sumie, jeżeli coś, jeżeli coś się będzie ciekawego działo. O, widzę, właśnie doszłam do nowej lokacji i w, akurat otworzyłem pierwszą lepszą skrzynkę i właśnie pokazały mi się te piękne rękawice, przez które właśnie wy-, wygrałem mecz. No naprawdę coś pięknego, jak one działają. Chcę tylko mieć jeszcze jakieś leczenie. A ja w sumie mam apteczkę. Mogę wam pokazać, jak to działa. Uwaga.
Skaczemy prawym e, myszy i lewą, lewym dobijamy, celujemy w przeciwnika. No nie ma szans, potem możemy jeszcze go dobijać z ziemi, albo jeszcze raz skoczyć. Więc to jest naprawdę super. W, e, są auta, jakby, no były auta, tylko teraz są fajne wy, wypo, wyposażenia do aut. Mogę je wam jak najbardziej pokazać. Dajmy sobie tak, teraz mamy pług, mamy jeszcze karabin maszynowy, e, który może korzystać z niego pasażer. E, więc naprawdę będzie to fajny update, fajnie się będzie grało. E, to jest wszystko od pana Groszka. No, pan Groszek jest świetnym mechanikiem. Uleczymy się trochę, a ten już jest podleczony, więc ja się tylko podleczę. E, ten jedzie, tam jest nasze autko, dobrze, dobrze. Bierzemy nasze rękawice, bo one są po prostu przepiękne. I tutaj e, zabierzemy sobie to autko, bo jest... Zobaczymy, czy coś tutaj jest. Są kroki. Witam. Witam! I, i hop, nie wie, co się dzieje. Skaczemy jeszcze raz. No nie, nie udało się. Sorry, sorry, sorry widzowie za takie coś. Oj, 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 oj. No nie mogę dobić jak na złość, brawo. W końcu dobiłem. Dobrze. No, teraz nie zaprezentowałem, jak tego się używa, niestety. Ale uwierzcie mi, da się tego używać. I jeżeli się nauczycie, to bez problemu. A teraz, no mam problem ze znalezieniem, gdzie jest ziomuś. Nie! Brawo! Dobrze. No, miałem takie problemy. Coś mnie przeskanował tutaj. Nie, kolejni, kolejni dwa i ja spadam. Hop ma też to. Dobra, spadam. Spadam, to się nie opłaca. Trzeba wyczuć, kiedy się, kiedy się spada. Mamy już dwa kile, sto pięćdziesiąt trzy osoby. Trzeba się uleczyć. I znowu ich było dwóch, a ja mam sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem H P, tak. I po prostu, no, trzeba uciec, no ale bardzo ciekawa akcja się stało, że akurat mogliśmy przetestować kolejni dwaj. Czy mogą mi dać spokój? Czy ja się mogę w końcu w spokoju uleczyć? Na spokojnie. Ja nie wiem, czy oni mi to dadzą, czy nie. Chyba już mnie nie gonią, choć tak, strzelają, strzelają, tylko nie wiem, czy we mnie. Chyba nie we mnie, to dobrze. Więc idziemy sobie tutaj do tego domku, do tej lokacji i się leczymy. A my znowu się widzimy, kiedy coś się będzie działo ciekawego.
Halo, no nie zdążyłem tego nagrać, ale no porobiłem znowu dwóch, jak widzicie, już mam cztery kile. Porobiłem dwóch, e, już się w miarę uleczyłem, już jest w miarę dobrze, więc teraz trochę ze mną znowu zostaniecie, znowu teraz sobie trochę pogadamy. Tak sobie po prostu przypadkowo jechałem, jechałem, po prostu, żeby trochę uciec od tamtych innych ludzi. No i to się mi udało, no spokojnie było. Przyszli ludzie, te rękawicami, tak jak mówię, bez problemu się ich pokonuje. My już mamy cztery kile, zostało dwadzieścia dziewięć osób, no z rękawicami to jest przepiękne. Taka i ważna informacja, że nie można mieć tak jak z piorunami Zeusa dwóch w, w ekwipunku, ją, właśnie te rękawice tylko można mieć jedną. Więc to jest taki odrobink, taka, trochę taki trochę minus, no ale to było po prostu by wtedy za O P. Dzisiaj się nie skupiamy na moim teammate, ten teammate może zrobić co chce, ale my go nie uleczamy po prostu. My się dzisiaj skupiamy na nowym evencie. E, właśnie w kolejnym odcinku e, będą informacje i w kolejnym odcinku, w tym kolejnym, kolejnym odcinku będę po prostu e, z wami grać, więc mam nadzieję, że to wam się po prostu spodoba. I oczywiście będę was, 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 was już uleczać i wam pomagać oczywiście, będziecie ze mną, mi też oczywiście mam nadzieję, że będziecie pomagać, jak umiecie. No i szukamy teraz tu jakichś typów, no mój tutaj tego umarł, tutaj e, pojedynek przegrany, jeszcze ciekawego jest, tu jest ładny wodospadzik, no mam wrażenie, niemałe, że za wodospadem coś będzie. Hmm. No ale czy to jest prawda? Możemy tego sprawdzić. Jeśli chcecie jakieś mity, to właśnie ze Fortnite'a, z nowego sezonu, e, bardzo chętnie piszcie, to na pewno nagram taki odcinek. E, ojojoj, czy nam się zatopi autko? Nie, autko, nie zatopiaj się. No ty głazie. Ty, ty kurczę głazie jeden mały. Zostaw moje autko. Dobra. Jest, dobra. Kasę zamienimy na trójeczkę. Lecimy. <laughs> Tu, no jak ten zdarzak sobie radzi. Ciekawe.
Dobra. Możemy dalej jechać. No na razie tutaj nic się ciekawego nie dzieje, więc tak jak mówię, coś będzie się ciekawego dziać. Oczywiście wam to pokażę. Chciałam wam jeszcze jedną rzecz pokazać, że w ogóle miałem bardzo mało yy, paliwa na aucie i wystarczy po prostu, że tutaj sobie pod, podjedziecie i to wam automatycznie dodaje paliwa. To jest naprawdę bardzo kolejna rzecz na plus dla, dla, dla Epika, że nie trzeba wysiadać z auta i nie trzeba tego tankować po prostu ręcznie. Tylko można na tym podjechać. Oczywiście wszystko u pana Groszka. Yy, najlepsze. Teraz jeżeli coś tutaj jesteśmy, trochę pogadamy, poszukamy ludzi. Możecie napisać, jak wam mija dzisiaj dzień. Chętnie przeczytam. Możecie pisać sobie, co chcecie w tych komentarzach. To jest wszystko dla was. O, tutaj ciekawa też miejscówka mamy. Bardzo ciekawą miejscówkę. Takie też morskie. Bardzo lubię takie klimaty morskie. Okej, okej. My jedziemy w strefę. To niedobrze. Więc, no dobra, dobra, w burzę w sumie jedziemy. No nie. Auto ogarnij się, bo my tutaj zaraz umrzemy. Trzeba się ogarnąć. Dobra. I tu widzę rampę. I to raczej na plus rampę, brawo. Fajnie, że są te różne rampy i te przyspieszenia. Yy, idziemy tu. No i dobra, jesteśmy w strefie. Teraz czekamy i patrzymy, czy ktoś tutaj nie byłby zainteresowany naszą osobą. No nie. No nikt. Siedem osób zostało, więc zostańcie e, już po prostu całkiem ze mną. Tego nie zauważyłam. Robiłem wam przerwy w nieciekawych rzeczach. E, teraz tutaj już zostało siedem osób, więc w sumie tutaj bez sensu było w jakiejś bijatyce e, po prostu już włączać i włączać nagrywania. Więc po prostu zostańcie ze mną. Mam nadzieję, że takie odcinki trochę dłuższe wam się podobają, bo to nie będzie aż takie długie. Nie, nie oszukujmy się, to będzie około dwudziestominutowy film, jak nie mniej. No ale te odcinki też muszą mieć trochę siebie. Tutaj widziałem strzały. Teraz skąd? A stąd? Widzę kolejnego ziomuś. O kurde. O kurde, ziomuś ma nieszczęście.
Oj, ziomuś, ty masz to nieszczęście w tym życiu. Nie sądzicie? Nie sądzicie, że oni mają nieszczęście w tym życiu? Bo oni akurat natrafili na mnie. Co to jest? Przy okazji mamy nowy medalion, yy, który daje dużo. Mamy w sumie koronkę, więc szansa na wygraną z koronką. Nie bierzemy nic. Wsiadamy do auta, żeby być bezpiecznymi trochę bardziej. No i dobra, brawo. No i widzicie? Opłacało się trochę czekać. Yy, bo to jest byliście, bo to jest, teraz zrobiłem bardzo ciekawą akcję. Pamiętajcie, oglądajcie zawsze do końca odcinki, nigdy do połowy. A ktoś do mnie ciągle strzela, tylko nie wiem skąd. Bo jestem ślepy. A, stąd. Dobra. Tobie też mam dać tą nauczkę, że ta rękawica jest O P? A, też masz nową rękawicę. To zmienia postać rzeczy, wiesz? Dlaczego ty tej rękawicy używasz do jasnej, ciasnej? Chodź tu, no, spadaj. Ty, ty, to, ty, ty, ty to używasz do uciekania? Przede mną. To jest do bicia! Nie! Zmieniło mi się. Kajon jest. Ała! Boli, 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 boli. Nie trafiłem w nikogo. Uwielbiam tą grę. Leży. sześćdziesiąt. Strefa. Leży. Let's go. Szybko. Bo zaraz zginiemy. Dobra. Dobra, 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 dobra. Oj, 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 ale dymy. Dymy fest. Dobra, leży. Ostatni. Tak się wygrywa gry, proszę państwa. Tak się wygrywa gry. Tą rękawicą tyle się da ugrać. Jeszcze zwycięstwo z koroną. No to smakuje jeszcze lepiej. Więc wam po prostu, widzowie, dziękuję za oglądanie. W tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek e, spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Piszcie w komentarzach wszystko, co, co chcecie. W tym odcinku to będzie na tyle. Do widzenia. Hej!